W związku z kolejnym etapem prac projektu Rynek Od Nowa od poniedziałku zostaną wprowadzone kolejne zmiany w organizacji ruchu w centrum miasta oraz w rozkładach jazdy komunikacji miejskiej. Związane jest to z koniecznością zamknięcia dla ruchu dwóch skrzyżowań ulicy Mickiewicza z ulicą Farną oraz ulicy Sławkowskiej z Placem Świętego Jana. Wprowadzone w poniedziałek zmiany spowodują, że nieprzejezdne będzie skrzyżowanie Mickiewicza-Farna, nieprzejezdne będzie skrzyżowanie Sławkowska-Plac Świętego Jana, dojazd do ulicy Obrońców Poczty Gdańskiej będzie możliwy ulicą Świętej Barbary. Na ulicy Świętej Barbary zostanie zmieniona kierunkowość. Ruch będzie odbywał się od ulicy Świętego Wojciecha w kierunku ulicy Obrońców Poczty Gdańskiej. Ulica Sądowa stanie się na całej długości ulicą jednokierunkową. Ruch będzie odbywał się tylko od ulicy Stojałowskiego do ulicy Białej. Jednocześnie modyfikacjom ulegną trasy i rozkłady niektórych linii autobusowych. trzysta czternaście kierunek Podłęże Osiedle Elektrownia Zespół Szkół, trzysta dziewiętnaście zarówno kierunek Chrzanów oraz kierunek Łubowiec, trzysta sześćdziesiąt osiem kierunek Cezarówka Dolna Pętla, trzysta sześćdziesiąt dziewięć kierunek Sobieski Pętla oraz trzysta siedemdziesiąt cztery kierunek Jeleń Łęk Pętla oraz kierunek Gigant Osiedle. Do obsługi przez wymienione linie wejdzie przystanek Obrońców Poczty Gdańskiej oraz w zastępstwie przystanku Stojałowskiego nowo powstałe przystanki Biblioteka, zlokalizowane przy ulicy Sądowej oraz na ulicy Zielonej. Ponadto linia trzysta czternaście jadąca w kierunku Szczakowa dworzec P K P będzie kursowała ulicą Rzemieślniczą oraz ulicą Matejki i dalej wzdłuż obecnej trasy. Na liniach J trzysta sześć, trzysta trzynaście i trzysta dwadzieścia sześć zostaną także wprowadzone korekty w rozkładach jazdy. Wcześniej w tym miesiącu zmiany objęły także rozkład linii E. Szczegółowe zmiany w rozkładach jazdy można znaleźć na stronie w w w kropka p k m kropka jaworzno kropka p l.